Dzisiejszym dniu chcieliśmy podsumować tak naprawdę rok funkcjonowania w pandemii. Już blisko rok czasu jesteśmy na polu walki z tą straszną tak naprawdę chorobą, ale wiele tak naprawdę udało nam się dokonać i myślę, że wiele sukcesów przez ten rok odnotowaliśmy i chcieliśmy ten rok podsumować, że dzięki wsparciu Urzędu Marszałkowskiego, dzięki wsparciu pana marszałka Cezarego Przybylskiego, dzięki wsparciu pana marszałka Krzyżanowskiego oraz właśnie naszych samorządowców jesteśmy w tym miejscu i możemy godnie przyjmować i godnie walczyć z tą pandemią, zwalczając, stawiając czoła tej walce. Chciałem krótko podsumować, jak ten rok wyglądał w statystyce. To przede wszystkim liczba pacjentów przyjętych tutaj do szpitala praktycznie z całego województwa dolnośląskiego, ale patrząc też na statystykę z województwa lubuskiego oraz ościennych województw, to jest prawie 3000 pacjentów hospitalizowanych w ciągu roku z powodu COVID-19. Jest to niebagatelna liczba tych pacjentów, bo to są stany wyjątkowe, stany najcięższe, które właśnie trafiały tutaj do Bolesławca. 350 osób było tylko i wyłącznie leczonych respiratorem. Niestety nie udało się uratować ponad 250 osób, co stanowi 8% ogólnej statystyki wszystkich przyjętych do leczenia pacjentów dodatnich. Jest to niebywały wynik i to jest niebywały sukces naszego szpitala, jeżeli chodzi o tą statystykę, bo ona jest faktycznie, ta liczba zgonów jest niezwykle mała w stosunku do ogółu skali wszystkich zgonów krajowych. Dzięki temu ta inwestycja o wartości 8,2 miliona złotych w 100% sfinansowana ze środków Unii Europejskiej dzięki wsparciu Urzędu Marszałkowskiego mogła w naprawdę bardzo dobrych warunkach leczyć tych najciężej chorych z COVID-19. To tutaj jest 15 stanowisk respiratorowych, to tutaj leżą pacjenci i w tej drugiej fali te wszystkie miejsca były w 100% wykorzystane. Mam nadzieję, w dniu dzisiejszym jest 5 pacjentów pod respiratorem właśnie też w tym miejscu, więc pokazuje, jak wielka jest potrzeba tego budynku i jak była wielka potrzeba funkcjonowania takiego obiektu. Kolejną rzeczą to tak naprawdę wsparcie nie tylko finansowe z Urzędem Marszałkowskim, ale również ciągła współpraca, koordynowanie działań w zakresie Przyjmowania pacjentów z całego województwa niesamowicie sprawdza się i to jest wiodący samorząd, który wiedzie prym, myślę, w całym kraju na taką skalę. To też nie tylko to koordynacja, ale też wsparcie w wysyłce badań, kiedy w pierwszej fali nie mieliśmy tych laboratoriów na Dolnym Śląsku i dzięki temu mogliśmy wysyłać próbki do Drezna, a teraz będziemy rozpoczynać współpracę z Uniwersytetem Drezdeńskim na badanie sekwencjonowania odmian koronawirusa, tak aby badać odmiany wirusa, czyli tą postać brytyjską z RPA czy brazylijską.
Pogratulować pomysłu i pewnej determinacji. Z jednej strony organowi założycielskiemu SPZOZ-u, jakim był powiat, że nie podjęliśmy decyzji o likwidacji oddziału zakaźnego. To adaptację pomieszczeń pod ten oddział, a taką nowatorską w skali nawet kraju była decyzja pana dyrektora o tym, żeby postawić szpital czy oddział modułowy, bo rzeczywiście jako samorząd regionalny, samorząd wojewódzki zastanawialiśmy się, jak rozlokować jednoimienne szpitale w momencie, kiedy mieliśmy do czynienia początkowo z pandemią. I też chciałbym zwrócić uwagę na to, że wszystkie cztery jednoimienne szpitale były szpitalami samorządowymi. Trzy szpitale to były szpitale prowadzone przez marszałka i jeden szpital powiatowy właśnie tutaj w Bolesławcu. Chciałbym też mocno podkreślić bardzo dobrą współpracę, bo to, o czym mówił pan dyrektor, że jesteśmy jednym z wiodących regionów, jeżeli chodzi o walkę z pandemią, spowodowane jest dobrą współpracą z wojewodą, czyli tą administracją rządową, samorządem regionalnym, ale też ogromne zrozumienie potrzeb, jakie mają szpitale powiatowe. Na państwo przeznaczył kwotę ponad 100 milionów złotych, z tego 15 milionów, niecałe 15, prawie 15 milionów złotych to są kwestie czy finansowanie właśnie szpitala powiatowego. 8 milionów ten oddział, który jest za nami, ale i również wyposażenie w sprzęt, w tym również sprzęt diagnostyczny. Muszę powiedzieć, że jest kompleksowa obsługa, jeżeli chodzi o pacjentów covidowskich. Możemy go porównać, chociaż nie rozmiarami, z szpitalem na Koszarowej, szpitalem we Wrocławiu, który był też jednoimiennym i on głównie zajmuje się leczeniem COVID-u. Natomiast Zaraz po tym jest szpital w Bolesławcu. To ogromna zasługa i dyrektora, i całego personelu.
Ta proporcja jest bardzo mocno już wyraźna i 40% wszystkich przebadanych próbek jest już dodatnich, więc mamy realne faktycznie do czynienia nawet tutaj u nas w regionie z liczbą zwiększonej zachorowalności COVID-19. Tak samo wczoraj 15 nowych przyjęć pozwala domniemać, że te osoby chore już się zgłaszają do nas do szpitala. Teraz proszę o zabranie głosu.
Państwo doktorowie. Rok temu, bo to tak dokładnie mniej więcej, prawie dokładnie rok temu, pan wojewoda dolnośląski podjął decyzję, że szpital powiatowy w Bolesławcu stał się szpitalem jednoimiennym. To była ważka decyzja, która wpłynęła na funkcjonowanie szpitala przez ten ostatni rok. Mam wrażenie, i tu dziękuję, podziękowania dla pana dyrektora i dla całego personelu szpitala, że szpital w Bolesławcu się obronił. Po pierwsze, skutecznie walczył z pandemią, skutecznie leczył pacjentów zarażonych wirusem COVID, ale jednocześnie ten rok to jest też rok inwestycji, takich inwestycji, które umożliwiają leczenie innych schorzeń. Leczenie w sposób lepszy, bardziej profesjonalny, opartym na bardzo dobrym personelu, ale też, co ważne, na nowoczesnym sprzęcie. Trzeba przypomnieć, że przez ten rok szpital w Bolesławcu pozyskał czy przeprowadził inwestycji na kwotę prawie 50 milionów złotych, co jest kwotą, biorąc pod uwagę wielkość naszego szpitala, niebagatelną. Mam wrażenie, że mimo tego, że pandemia dalej panuje, nie wiemy, kiedy się skończy, to nasz szpital będzie pełnił przez najbliższy czas dwie funkcje. Po pierwsze, będzie jednym z ważnych, istotnych, centralnych szpitali, które będą na polu pandemii leczyć pacjentów. I to będzie ważny ośrodek na Dolnym Śląsku, ale po drugie również będzie walczył i o zdrowie naszych mieszkańców naszego powiatu, ale też powiatów ościennych w leczeniu innych schorzeń. Bo
Refleksja mi się pojawia, słuchając tych wszystkich wypowiedzi, że mógłbym Państwu opowiadać to z perspektywy niedoszłego pacjenta, bo mały włos znalazłbym się właśnie w tym obiekcie. Na szczęście udało się to przejść troszeczkę łagodniej, ale było to tydzień po otwarciu tego właśnie tego szpitala modułowego. I muszę powiedzieć, że jako niedoszły pacjent zdawałem sobie sprawę z tego zagrożenia i wiedziałem, że jeżeli tutaj trafię, to będę prawidłowo, profesjonalnie, tak jak każdy inny pacjent, potraktowany, bowiem szpital powiatowy w Bolesławcu przeżył zmianę i ta stosunkowo młoda ekipa zarządzająca szpitalem wykazała się nieprawdopodobną skutecznością.
Tu trzeba i odwagi, i wyobraźni, ale nie wystarczy sama odwaga i wyobraźnia, która często przysługuje osobom młodym. To działanie musiało być poparte z precyzyjnym planem działania, wykorzystywaniem wszelkich możliwości. Bardzo się ucieszyłem, kiedy przeczytałem w tygodniku Nowiny Jeleniogórskie, że pan dyrektor Kamil Barczyk był kandydatem do miana Człowieka Roku, a jeszcze bardziej ucieszyłem się z uzasadnienia, w którym pan profesor Simon powiedział, że ocenia działania pana dyrektora, ale też całego zespołu prowadzącego jako wzorowe. Czyli w walce z tą pandemią, która wszystkich nas zaskoczyła, jeden z najwybitniejszych specjalistów w regionie ocenia Bolesławiec. Po pierwsze zauważa ten Bolesławiec, a po drugie jeszcze udziela takiej pochwały, której nie doznały inne szpitale.